Halo, halo dzieciaki, z tej strony mretren, a to jest kolejny odcinek po przerwie. Oj tak, tak, jak mi tego brakowało, mama mia. Jak fajnie się gra w Isaaca, jak szkoda było, że nie mogłem grać. Naprawdę, to wspaniałe uczucie. Dobrze, ja bym poleciał Azazelem, dawno go chyba nie było. Tak, tak sądzę. Chyba tak. Ach, nagrałem wcześniej odcinków parę, zanim wyjechałem na wakacje. E, to chyba będzie dobre na jego. No. E, nagrałem parę odcinków, zanim pojechałem na wakacje, tylko że nie zdążyłem ich zmontować. Skoro nie zdążyłem ich... Jo, ale, ty, ale to jest dobre. Nie zdążyłem ich zmontować. Także no... Ej, sądzę, że tydzień później to już jest za późno, żeby je wrzucić, jak ja mówię o nagrywaniu daily, żeby już było i tak dalej, i tak dalej. Albo że... Ym, jakieś tematy po prostu, co były na przykład o wywiadzie e, Gonciarz Stanowski, który już się wydarzył właśnie tydzień temu, mówiłem. Więc no to lipa, lipa, tak sądzę, wrzucać teraz takie odcinki. Stąd po prostu uznajmy, że te odcinki się nie wydarzyły. Ja cały czas grałem. Ja, ja grałem w tą grę samemu. Po prostu przeszedłem jeszcze matkę ostatnie razy. Tak, żeby teraz już iść tylko na aniołka i móc zdobyć Polaroida i później odblokować całą grę. Już Husha mamy odblokowanego, co nie? E, w sumie właśnie jakby spróbować iść na Husha wreszcie. Wreszcie coś zrobić. O ty kurna, nie wiedziałem, że on tak strzela, ty. Dobrze. Mała przerwa była, trzeba wrócić do nagrywania, niestety też... Yy, nie czuję tego tak jak wcześniej, że się tak wyrażę. O, nice. Yy, po prostu musi mi wrócić to flow, co nie? No i kto do mnie pisze, no? C'est la vie. Dobra. E, okej. Mm, dobra. E, widziałem komentarze pod poprzednim odcinkiem. O, I can see forever, ty. To jest dobre. E, no i po pierwsze tak, żebym sobie robił listę tematów, o których muszę mówić. Tak, sądzę, że powinienem. Ale nie zrobiłem tego. <laughs> E, nie zrobiłem tego. Dlaczego? A kurde, nie wiem, nie chciało mi się. Mam dużo rzeczy do roboty. Głównie praca nad grą, ale mało jeszcze czasu wolnego, bo tak się składa, że wyjeżdżam znowu. E, za... No na weekend w sumie. Nie, chyba dzisiaj to wrzucę, w poniedziałek. No i gdzieś na weekend wyjadę, no to nie wiem, do sierpnia mnie pewnie nie będzie. Mm, także chciałbym tym razem mieć coś No dawaj no. Szybciej się będzie ładować, szybszy move speed. Może do Funguya będzie. W ogóle Fungi, jaka to jest naprawdę... Naprawdę piękna gra słowna. Bo Fungi, no to oczywiście znaczy... Co to znaczy? Grzyb? Tak, tak to można nazwać? Po angielsku? Tylko że się pisze fungi, a tu się jest fungi i... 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 No wiecie. Wy wiecie. Ja nie muszę nic tłumaczyć. No. Będę jechać jeszcze w następnym, e, kurde, na koniec tego tygodnia. Także mam kupę rzeczy do roboty, jeśli chodzi o jeszcze właśnie e, posiedzenie w domu. E, więc średnio mam czas, żeby myśleć nad tym, co ja mam mówić. Zresztą nie sądzę też, że ten kanał na YouTubie i ogólnie to, co mówię tutaj, to chodzi o to, żebym napisał sobie to, co chcę powiedzieć. Chodzi o to, żebym przede wszystkim... E, byłem tam, byłem. Chodzi o to, żeby przede wszystkim mówił sam z siebie, żebym się uczył właśnie takiego monologu sam ze sobą i właśnie sądzę, że mi to coraz lepiej wychodzi. E, no i właśnie, może tym razem mi się uda wrzucić tyle, ile mam wrzucić filmików, tak żeby jakoś to daily było. Mm, dobra, najpierw to. Teraz mogę wziąć za darmo to. Praktycznie za darmo. A czy tego chcę? Eee, nie, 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 nie. Trzeba szybko, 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 szybcior. Teraz jesteśmy szybcior. Zmęczony, jo, ja mam full serce. E, czyli mogę wejść do Curse Roomu, dobrze wiedzieć. Tam jest duży pokój, ja chcę go póki co pominąć, żeby nie było co. No i właśnie, jakby chcę co najwyżej po prostu... Dawaj. E, chcę co najwyżej mieć jakiś taki loose idea, czyli luźny pomysł, o czym mogę mówić <clears throat> na odcinku. E, I żeby później pod tym, na tym, o tym pogłówkować, tak. <laughs> Ja czasami się jeszcze gubię, no ale właśnie, to przyjdzie, przyjdzie z czasem. Przyjdzie z czasem. E, tutaj też mogę wejść. Yo, fajnie. The Moon. Co robi The Moon ulepszony? Nic. No, no i fajnie. <laughs> No i klawo, ja się cieszę, oni się cieszą. Wszyscy się cieszymy. Idziesz do tego dużego. Okej. Okay. Po to się chyba wrócę. Jak dostanę po mordzie. Ale nie wiem, czy mi się opłaca po to wracać. Dobra, bo tu chodzi o czas. Dawaj to.
Czas przede wszystkim, bo czas to pieniądz. No jeszcze muszę zmontować... Sądzę, że tylko Isaaca nie wrzucę tego, co nagrałem, a wrzucę na pewno e, taką jedną grę indie. Właśnie muszę jeszcze pobrać taką jedną grę, żeby zacząć się nagrywać. Tak czy inaczej dużo się będzie działo, bo muszę się postarać. Nie ma lekko, trzeba robić, trzeba robić. E, trzeba robić, bo oglądałem Whiplash i nie, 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 nie mogę nie robić. Skoro oglądałem Whiplash, to naprawdę nie da się nie robić. Nie sięgać gwiazd. Albo nie próbować chociaż. Uuu, lulu, czemu? Dobra, ale to już podejście widzę, że jest na haszo. Idealnie. Dawaj, no. Spadamy, spadamy, nie ma czasu. Jak ktoś jeszcze z widzów nie widział hasza. Jo, drugi itemek do Gapiego, tym bardziej będzie tego. Parasite, yo. To też jest dobry. Tym bardziej będzie do hasza. No dawaj, to no. Dobra, może zrobię tak. Tak. Okej, nie wyrzucił żadnych serduszek, rozumiem. Rozumiem. A może coś dasz teraz, czy nie? No niestety. Niestety przegrałeś w naszym teleturnieju. No i tego już nawet wziąć nie mogę. <clears throat> A ja tu byłem, no trudno. Ale tyle serca jest takie dobre podejście, że aż wspaniałe. Dobrze, a więc zacznijmy. Eee, wcześniej, odcinku wcześniej wspominałem eee, o syntetycznym człowieku. Nie, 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 spokojnie, to już nie będzie o nim. Eee, ja stwierdziłem, że dla własnego sanity to już nie, nie, nie dotykam jego kanału na YouTubie. Nawet jeśli to mi daje troszeczkę wglądu w umysł takiego człowieka, no to jednak <sighs> denerwuje mnie po prostu. Denerwuje mnie. Natomiast e, zaczynam w ten sposób, gdyż on jest przedstawicielem, można by powiedzieć, skrajnej prawicy? Tak, tak to można <laughs> nazwać nawet? Tak sądzę, bo on właśnie gada, że woke i te sprawy właśnie. To powiedziałbym, że on jest skrajna prawica. Stąd no nie wiem, nawet nie wiem, co to robi. Nie obchodzi mnie to za bardzo. Stąd teraz przyszedł czas na kogoś z drugiej strony, kogoś, kogo bardzo nie cierpię. Nie wiem, czy już o nim wspominałem, czy nie. To na pewno biorę. To na pewno biorę.
Aha, odblokowałem planetarium, let's go. <clears throat> Chodzi mi o takiego anglojęzycznego też streamera. Hasan. <laughs> Ojeju. Naprawdę aż mi ciężko to przez usta przychodzi, bo po prostu no, ten człowiek jest nies- niesamowity. Prawdziwy komunista, prawda? E... <clears throat> Prawdziwy komunista, który mieszka w swojej willi, który ma bogatych starych, czy tam ojca, nie, nie wiem, nie wiem w sumie czy rodziców ogólnie, no ale ojca na pewno. Mieszka sobie właśnie w willi i streamuje sobie, zbija pionę z Twitch C E O. W ogóle Twitch C E O śpiewał mu e, wszystkiego najlepszego na urodziny z całym staffem z Twitcha, więc naprawdę klawo, klawo. No to jest po prostu człowiek legenda. Każdy go zna, prawda? No niestety jest znany. <laughs> Niestety jest, ale no... Nie, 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 tak to się nie bawimy. Tam już Gapi był. Kurna mać, przecież to już jest koniec gierki. Dawaj na hasza lecimy. Gapi, super. Eee, to jest człowiek, który naprawdę... Ciężko mi powiedzieć o innym człowieku, który ma równie destrukcyjny, mm, równie destrukcyjne oddziaływanie na społeczeństwo. Właśnie patrząc na to z perspektywy tego syntetycznego człowieka, no to on ma tam po prostu zgraję ludzi, którzy go oglądają. Niektórzy go oglądają, bo są tacy jak on, niektórzy go oglądają dla śmieszków, niektórzy go oglądają z, nie wiem, z jakiegokolwiek innego powodu. E, tak czy inaczej tak to wygląda. Natomiast Hasan ma straszną grupę radykałów. Nie dość, że w oglądających, to jeszcze w znajomych. I ta grupka się jakby cały czas... Nie wiem, dlaczego to odblokowałem, ale dobrze, to odblokowujmy. E, ta, ta grupka się cały czas, możemy powiedzieć, powiększa. E, cały czas coś robi wspólnie i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie naprawdę chorzy psychicznie. E, nie jestem w stanie tego inaczej nazwać. E, dlatego też poniekąd nienawidzę Twitcha. Bo oni na to pozwalają i oni to nawet wspierają, tak jak mówię. Twitch C E O śpiewał Hasanowi wszystkiego najlepszego, tak samo z całym, z całym Twitch staffem. I on nie dostaje bana za pewne rzeczy, tak samo jak nie dostaje bana jego Towarzysze, <laughs> to, to, to jest idealne określenie. E, towarzysze nie dostają bana. I też na przykład jedna jego towarzyszka powiedziała, że no w sumie to ma nadzieję, że ludzie walczący za Stany Zjednoczone dostaną P T S D. E, no i że im się należy, czy coś w tym stylu. E, no i to kurna, no nie wiem, no to też nie, nie przepadam za Stanami Zjednoczonymi, no ale kurde, żeby takie rzeczy mówić, no to lipa, lipa. Też sam Hasan zresztą powiedział, już to chyba dawno, dawno temu było, że Ameryka zasługiwała na dziewięć jedenaście. <laughs> Jakby no, ja... <clears throat> Ja nie będę się na ten temat wypowiadać, co nie? Ale mimo wszystko, kurde, no, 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 no lipa, on mieszka w Stanach Zjednoczonych, sądzę, że ma obywatelstwo. E, bo tam to nie wiadomo. No i... The Stars. Nie. E, no i mówić tak o swoim kraju, no to tak właśnie jakby ktoś powiedział o Polsce, no. E, Polska zasługiwała na rozbiory. No, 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 no dobra, no zasługiwała. Czekaj, wróć, <laughs> jakiś, jakiś lepszy przykład. E, Polska zasługiwała na to, co się stało podczas drugiej wojny światowej. O, no to jakby naprawdę ktoś tak powiedział. E, Polska zasługiwała na to, żeby Niemcy i Z S R R się wdarli do Polski, a później Z S R R zmieniło strony zupełnie i udawało sojusznika Polski, później dostało jeszcze Polskę na osiemdziesiąt lat i że to Polsce się należało, no to nie wiem, ciężko mi znaleźć przykład, no bo Polska nie była tak aktywna na arenie międzynarodowej e, przez ostatnie pięćset lat. <laughs> E, także jest to troszkę inna sytuacja. Jednak, no jakby ktoś tak o Polsce powiedział, o mojej kochanej, no to ja bym miał do niego problem, co nie? E, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to ja mam zupełnie wydupcone, no ale wiem, że to, no, to, to była tragedia jednak dla tych, dla tych ludzi. E, także powiedzieć takie coś po prostu, albo to o żołnierzach, co powiedziała jego koleżanka, przyjaciółka, albo oj, albo powiedzieć to, co on powiedział o o dziewięć jedenaście, o ataku na World Trade Center. To to jest no, straszne zachowanie właśnie. No, przecież jakby ktokolwiek powiedział coś takiego, no to sądzę, że powinien dostać bana, prawda? Sądzę, że powinien, e, powinien być z tego wyciągnięte jakieś konsekwencje, prawda? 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 Twitch C E O? No właśnie.
No to, to, no to nie ma tych konsekwencji. No bo no może sobie robić co chce. Niestety tak właśnie to wygląda. Nawet nie może sobie robić co chce, tylko jest promowany przez Twitcha. I ta, ta polaryzacja to jest naprawdę to, co mnie w tym chyba najbardziej irytuje. Przepraszam, odbiłem się. Eee, czkawka. Eee, to jest to, co mnie najbardziej wkurza, no bo no autentycznie nie wiem, no jakby ktokolwiek z drugiej strony powiedział coś chociaż w połowie tak bardzo strasznego, no to też by dostał bana, a nawet perma. Jeśli byłby wielkim streamerem, no to co najwyżej wtedy mógłby dostać jakiegoś jak, krótszego timeouta, no ale to tyle, co nie? A nie, że, to, nie, że takie coś. To jest po prostu zwykła faworyzacja. Daj mi to. Zwykła faworyzacja i strasznie do tego irytująca. I najlepsze jest to, no... Hmm. Dobra, no będę mówić tak, jakby nikt tego nie widział. E, bo może ktoś akurat w tym nie siedzi. No, kurde belka, Hasan promuje terroryzm. E, po prostu promuje terroryzm. E, jest terrorystą. On dosłownie wziął terrorystę na streama i zrobił z nim interview. I to, i to nie było takie interview, że no, no właśnie, dlaczego terrorysta, dlaczego on robi i tak dalej, i tak dalej. To nie było challenge'u w ogóle w tym, co on mówił mu. To nie było, wiecie, e, to, to nie było niczego dziennikarskiego po prostu. Jak, jakby terrorysta coś mówi, a on mówi yo, yo, to jak w One Piece, co nie? A później jest filmik, e, no wcześniej był filmik, jak e, ludzie z grupy e, tego człowieka autentycznie rabują e, rabują statek. I to i to, to, to nie jest jakby, nie, nie wiem, rabują statek, no jak to można nazwać? No, autentycznie lądują helikopterem na statku, wychodzą z broniami i biorą całą e, wszystkich tych ludzi na jako zakładników. Autentycznie prawdziwy, pra, prawdziwy filmik, gdzie ludzie są brani jako zakładnicy, a Hasan, ten człowiek właśnie, ogląda <laughs> taki filmik na Twitchu. Normalnie na Twitchu ogląda promowanie terroryzmu, bo ogląda właśnie, jak helikopter ląduje na statku razem ze swoim ziomkiem. I oni biorą zakładników prawdziwych, którzy podobno nie zostali odnalezieni. Nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda, ale Słyszałem, że nie zostali odnalezieni, no to to jest naprawdę... Co? No, po prostu. Ja, ja nie... I nikt z tym <laughs> nic nie robi? I on jeszcze, to, to nie jest tak, że on, wiecie, challenge'uje to tak samo jak z tym wywiad z terrorystą, on tak samo nie challenge'uje tego w żaden sposób, tylko on po prostu mówi: jo, ale fajnie, patrz, oni jeszcze tłumaczy temu koledze, co nie, że to, to oni tak naprawdę e, oni tak naprawdę ratują tych ludzi, że oni się z nimi bawią, że to, to, nie wiem, kurna, autentycznie jakieś takie schizo rzeczy. I no, to jest autentycznie, tak jak mówię, strasznie jakby to, co on robi. Eee, widziałem tam kamień z X, zaraz się cofnę. To to jest, no naprawdę przerażające. Bo, bo nie, to to, że on to robi, no to nie jest przerażające, no bo ludzie, wiadomo, ludzie są ludźmi, ale to, jaką on ma widownię, to ile osób go ogląda, bo to też nie są filmiki jak syntetycznego człowieka, że można sobie pooglądać dla żartu, tylko to są transmisje, one trwają godzinami. I no, ktoś nap- naprawdę, ktoś by oglądał takie transmisje takiego człowieka e, dla jaj przez godziny? Naprawdę? No to... Wspaniale. No mi się w to wierzyć nie chce. Ale no dobrze, może być i tak. Tak czy inaczej, no uważam, że ten człowiek jest <clears throat> trucizną na społeczeństwie. No bo właśnie promuje terroryzm, promuje komunizm i on ma jeszcze takie dziwne spostrzeżenie. Autentycznie no, za promowanie komunizmu w Polsce idzie do więzienia. Dlaczego? Bo Polska była pod komunizmem i Polska wie, jak to wygląda. Ale, ale prawdziwy komunizm przecież nie był nigdy osiągnięty, prawda? No gówno, prawda? <laughs> No, no, no niestety, no takie życie. Eee, komunizm nie jest w stanie być osiągnięty, bo no właśnie, Hasan Piker, ten człowiek, promuje komunizm, żyjąc w willi, będąc milionerem. I, rozumiecie wy to? Myślicie, że... Dobra, myślicie, no, ktokolwiek kto wierzy w takie rzeczy, co on gada, czy on naprawdę myśli, że Hasan poświęci swój majątek po to, żeby oddać go biednym? Czemu on teraz tego nie zrobi? Jakby, co?
E... Dobra, do shopu pójdźmy. <laughs> Mniejsza z tym zresztą. Dobra, pierwszy hush. More sacks. E... On mógłby teraz rozdać swój majątek, zresztą właśnie on jest taki e, z tej bardzo miłej strony, prawda? On jest z tej miłej strony, e, która zawsze mówi o pomaganiu innym. Więc dlaczego jest milionerem? Autentycznie mister Beast, który, no, do którego też nie, nie trawię, bym powiedział, co nie? Ale nawet mister Beast robi więcej od tego człowieka. A on jakby ma mniejszą motywację, tak sądzę. Dobra, Gnotleaf mi nic nie da, biorę to. W sensie mister Beast po prostu robi filmiki, że tysiąc ludzi tu, tysiąc taki challenge, taki challenge, wyjdź z kółka, to przegrywasz i tak dalej. Ale no ten człowiek nie bazuje w internecie na tym, że pomaga innym, że jest taki miły. <laughs> Tak to można nazwać, ale właśnie miły to aż ciężko przez gardło przechodzi naprawdę, jak, jak ten człowiek no jest ży- żyjącym przeciwieństwem bycia miłym. Ja już nie potrzebuję D sześć. To mi się bardziej przyda. Mm. No i co, chyba próbujemy. Może trinket się odpali? Odpalił się superancko, ja pierdzielę. E... Ojejku. Mm. I taki człowiek jest promowany. Po prostu czysty terroryzm, tylko że ten terroryzm jest po stronie, której Twitch C E O kibicuje. Więc... <laughs> Więc pozwala na to, co nie? I nic się z tym nie dzieje. Autentycznie człowiek może takie rzeczy gadać i być najpopularniejszym streamerem na Twitchu. I być zapraszany na jakieś e, twitchowe gale, czy inne takie rzeczy. I naprawdę no, to środowisko jest chore. I no, ciężko mi sobie coś takiego wyobrazić. Po prostu mógłbym powiedzieć, że ach, Ameryczka, co nie? Bo no, w jakimś innym kraju wyobrażacie sobie takie sytuacje? Znaczy, no, no, no dobra, są kraje po prostu terrorystyczne, co nie? W których właśnie dzieje się akcja, o której on opowiada, tylko że no Ameryka nie jest krajem terrorystycznym, ona jest krajem pierwszego świata, tak mi się wydaje, znak zapytania. <clears throat> Więc sądzę, że e, powinno coś w tym więcej być. Coś, powinno coś tutaj... Nie wiem, inaczej to wyglądać, no do jasnej cholery.
Przerażające to jest. To już nawet nie jest własna opinia, to jest właśnie literalnie e, tworzenie wrogów. W sensie robienie wojenki my kontra oni, tylko i wyłącznie po to, e, żeby nad tym zarobić. Nie, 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 nie wiem w sumie, po co on to robi, kurna. Dla własnej satysfakcji bym powiedział, no ale naprawdę ciężko mi stwierdzić. Aha, bo nie ma aniołka po hushu. No nie. Mama mia. Ja myślałem, że jeszcze dalej pójdę na aniołka i będzie bajka. A nawet się nie zdążyłem rozgadać o tym śmieciu. dwadzieścia trzy minuty, taki szybciutki odcinek. No dobrze, no trudno. <laughs> Mówi się trudno. Ach, te lore Isaaca. Wspaniałe. Jej, mamy Voida. Let's go! No, sądzę, że jeszcze trzy razy musimy pokonać aniołka. Tak sądzę, albo cztery nawet. Ach, i będzie giera praktycznie odblokowana. Będzie, będzie to. Dobrze. Yy, porozmawiałem, jeśli chcecie wiedzieć więcej, to musicie wyszukać filmiki jakieś, bo ja nie będę o tym się więcej rozgadywać, bo to jest smutny człowiek. Smutni ludzie dwa, Electric Boogaloo, prawda? <laughs> Nazwę ten filmik taki w cholerę. Dobrze. Dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego.